Szymon Palczewski, CyberDefence24. Moim Państwa gościem jest Michał Wendrowski, prezes zarządu firmy Rublon. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Miał pan kiedyś próbę włamu na swoje konto?
Miałem i myślę, że wiele osób miało tego typu próby włamania. Oczywiście można mówić o prywatnych kontach, na które próbują się dokonywać włamania, ale też służbowe konta, firmowa infrastruktura, no to myślę jest każdego dnia atakowana w przeróżny sposób.
Skuteczne były, nieskuteczne?
Z tego co wiem, były nieskuteczne i mam nadzieję, że właśnie tak to jest. Choć przyznam, że w tym kontekście to najbardziej ciśnienie mi podniosła próba wytransferowania domeny internetowej, którą zakupiłem na aukcji za dość konkretną kwotę. Udało się to zniwelować, ale właśnie tutaj pomógł taki mechanizm zastosowania kodu AuthInfo i później odpowiednia szybka reakcja, przyszedł alert na ten temat, więc no tak, takie ataki się dzieją.
Mówił pan, że te ataki były nieskuteczne, te włamania były nieskuteczne. Korzysta pan z uwierzytelniania wieloskładnikowego?
Oczywiście, że korzystam z takiego uwierzytelniania. W świecie konsumenckim nazywane ono jest uwierzytelnianiem dwuskładnikowym. W świecie takim biznesowym się przyjęło pojęcie uwierzytelnianie wieloskładnikowe. Wynika to, myślę, z tego powodu, że może nieraz być dwuskładnikowe, ale nieraz może być trzyskładnikowe w zależności od sytuacji czy też wymagań organizacji.
Może pan pokrótce wyjaśnić, tak po chłopsku, na czym ono polega? Taki system zabezpieczeń?
Tak, więc generalnie w uwierzytelnianiu wieloskładnikowym chodzi o to, że stosujemy nie tylko hasło, żeby się uwierzytelnić. Hasło to jest takim czynnikiem odnośnie wiedzy, więc coś, co wiemy, tak jak hasło, czy może być to też nawet PIN, może to być odpowiedź na jakieś pytanie, więc taki czynnik wiedzy jest jednym składnikiem. Kolejnym składnikiem jest coś, co posiadamy, więc może to być na przykład klucz sprzętowy, może to być karta albo na przykład nawet smartfon. A trzecim takim składnikiem może być czynnik biometryczny, więc weryfikujemy na przykład odcisk palca albo robimy skan twarzy. I teraz jeżeli się połączy te elementy ze sobą, co najmniej dwa z nich, no to mamy dwuskładnikowe uwierzytelnianie.
Korzysta pan z uwierzytelniania, jak słyszeliśmy, ale pomówmy teraz o konkretach. Powiedzmy, że ma mnie pan przekonać do stosowania tej metody. Jakie są korzyści z perspektywy zwykłego użytkownika?
Z punktu widzenia zwykłego użytkownika, ja myślę, główną korzyścią jest ochrona swoich danych prywatnych, informacji prywatnych. Jeżeli robimy zakupy w internecie, bywa tak, że zapisujemy dane karty płatniczej na koncie, może to być na marketplace'ach typu Allegro czy Amazon, żeby sobie ułatwić po prostu ten proces zakupowy. Jeżeli w takich miejscach nie mamy uwierzytelniania co najmniej dwuskładnikowego, no to po prostu ryzykujemy, że ktoś nam się włamie na takie konto, bo pozna to nasze hasło. A tych metod poznania hasła, zwłaszcza w świecie prywatnym, jest sporo. Zwłaszcza jeżeli ktoś na co dzień nie zajmuje się IT czy bezpieczeństwem informacji, no to może być tak, że dojdzie do ataku phishingowego i ktoś za bardzo nie zauważy, co robi, gdzieś poda to swoje hasło. Albo na przykład nie korzysta z menadżera haseł i ma takie same hasło zdefiniowane w różnych miejscach i dojdzie do wycieku hasła z innego miejsca, no i nagle mogę się zalogować na przykład na Amazona, tam już mam kartę podpiętą, no i mogę wykonać transakcję.
To proszenie się o problemy, można powiedzieć.
No generalnie tak jest i uważam, ja taką świadomość mam od wielu lat, że jeżeli mam tylko hasło gdzieś zdefiniowane i tylko to hasło, to mnie chroni. Zwłaszcza jeszcze kiedyś, jak nie stosowałem password managera, no to czułem się niekomfortowo z tym.
Mhm. A jak to wygląda z perspektywy przedsiębiorstwa?
Z perspektywy przedsiębiorstwa jest tak, że są pracownicy, nie ma się kontroli nad hasłami tych pracowników. No, nie powinno się znać oczywiście tych haseł.
Mhm.
One są zdefiniowane na przykład w takim Active Directory. No i z racji tego, że pracownicy sami definiują sobie te hasła, no to znowu może być taka sytuacja, że stosują w firmie, w pracy takie same hasło, które gdzieś jest stosowane na przykład na portalu społecznościowym, czy w jakimś słabo zabezpieczonym sklepie internetowym, gdzie dochodzi do wycieku bazy użytkowników.
Mhm.
I teraz, jeżeli nie ma zabezpieczenia takiego dwuskładnikowym uwierzytelnianiem, no to wtedy może to być furtka do sieci przedsiębiorstwa, bo można przetestować różne hasła, czy pobierze się taką bazę wykradzionych haseł. Można wtedy na tej zasadzie zweryfikować, czy postarać się znaleźć konkretnego pracownika danej firmy, no i próbować tego typu hasła, żeby uzyskać dostęp.
Mhm. I tu narażamy nie tylko siebie, ale całe przedsiębiorstwo.
Tak, można tak powiedzieć, bo jeżeli ktoś już uzyska dostęp do sieci firmowej, no to wtedy nie musi już koniecznie bazować tylko na dostępie czy próbach uwierzytelniania do kolejnych kont.
Mhm.
Może na przykład znaleźć luki w oprogramowaniu czy na serwerach, które są stosowane w takiej sieci firmowej i na tej zasadzie otworzyć sobie po prostu kolejne drzwi i tak z jednego kroku do drugiego dojść w końcu do konta, które ma uprawnienia administratora.
No i wtedy już prawie wszystkie drzwi są otwarte.
I robi się problem. Panie prezesie, pozostańmy w temacie przedsiębiorstw. Jak wygląda, jakie są wyzwania związane w ogóle z wdrażaniem systemu uwierzytelniania wieloskładnikowego właśnie w firmach? Czy może pan wymienić kilka z nich?
Tak, wyzwania są różne. Ja myślę, że przede wszystkim największym wyzwaniem to jest kompatybilność technologiczna, ponieważ zwłaszcza im większe jest przedsiębiorstwo, tym bardziej różnorodna jest ta architektura, infrastruktura systemów IT, zwłaszcza jeżeli jest to jeszcze przedsiębiorstwo, które na przykład od dekad jest na rynku i ma też starsze systemy w użyciu. To nie zawsze jest to dość takie trywialne, żeby to uwierzytelnianie wieloskładnikowe wszędzie uruchomić, gdzie powinno być uruchomione, a jednak powinno być de facto wszędzie tam uruchomione, co najmniej gdzie administratorzy mają dostęp, gdzie są pewne dane wrażliwe przetwarzane, a więc konta administratorów w pierwszej kolejności. Później wyzwaniem są same metody uwierzytelniania, ponieważ bywa tak, że na przykład pracownicy nie posiadają służbowych telefonów typu smartfonów. Może nie ma innej możliwości, żeby z takim pracownikiem się komunikować poprzez linię telefoniczną. Nie chcą instalować aplikacji mobilnych, może trzeba klucze sprzętowe kupić. Wtedy takie klucze sprzętowe mogą być dość sporym kosztem. Więc tych scenariuszy jest wiele i dlatego taka platforma do uwierzytelniania wieloskładnikowego, na którą się przedsiębiorstwo zdecyduje, powinno różnorodność oferować w kontekście tych metod uwierzytelniania, tak żeby można było dopasować się do sytuacji w organizacji.
Jest takie przysłowie, nie myli się ten, co nic nie robi, więc zdarzają się również błędy. Czy może pan wymienić kilka z nich, jeśli chodzi o takie, można powiedzieć, podstawowe błędy podczas wdrażania uwierzytelniania wieloskładnikowego w firmach?
Błędy zdarzają się różnego rodzaju, ale myślę, że najczęstszym błędem jest uruchamianie tego uwierzytelniania wieloskładnikowego w pewnych obszarach, pomijając kolejne. No więc na przykład zabezpieczamy dostęp, powiedzmy, do systemu operacyjnego Windows, lokalne logowanie do stacji roboczych jest zabezpieczone, no ale następnie, gdy ten użytkownik próbuje uwierzytelnić się w kolejnym systemie, czy to na przykład przez Remote Desktop albo przez VPN, no to może tam już nie ma tego MFA. Więc pewne miejsca nie są jednak już chronione i w niektórych przypadkach można ominąć takie MFA w jednym miejscu, wtedy się zalogować bez MFA w kolejnym. A przede wszystkim jak już podchodzimy do MFA, to uważam, że jest istotne, żeby rozpocząć od kont administratorów, ponieważ takie konta mają jak najwięcej praw, mogą wiele czynności wykonać, nawet usuwać dane.
Zatem jest to istotne, żeby w ten sposób postąpić.
Jako prezes firmy zajmującej się uwierzytelnianiem wieloskładnikowym, na jakie trendy zwróciłby Pan uwagę? Jakie innowacje powinny przykuć naszą uwagę, jeśli chodzi o te mechanizmy zabezpieczeń?
Przede wszystkim uważam, że istotne jest bezhasłowe uwierzytelnianie, oczywiście wieloskładnikowe. Istnieje organizacja FIDO, która opracowała standard już w wersji kolejnej, więc FIDO 2, który umożliwia właśnie takie uwierzytelnianie wieloskładnikowe, które jest wręcz niepodatne na ataki phishingowe. Uważam, warto zwracać uwagę na tego typu rozwiązania. Z tym powiązany jest trend, który się nazywa passkeys, a więc tak jak mamy passwords jako hasła, no to mamy passkeys, które de facto są kluczami kryptograficznymi. I tutaj w powiązaniu właśnie z tym standardem FIDO 2 wiele się dzieje. Są spore wyzwania z wdrażaniem tego typu technologii nowej, ale istnieją rozwiązania na to. Nie wszędzie jest to jeszcze możliwe w taki trywialny sposób, ale jednak myślę, świat idzie w tym kierunku, żeby to było możliwe prawie wszędzie.
Pana firma Rublon oferuje przydatne rozwiązania, jeśli chodzi o zwykłych użytkowników, ale również firmy. I tutaj chciałbym Pana zapytać, jakie rodzaje metod uwierzytelniania wieloskładnikowego oferuje Państwa platforma?
Więc tych metod uwierzytelniania mamy dość sporo. Może to być aplikacja mobilna, Rublon Authenticator, mogą to ale też być aplikacje mobilne innych producentów, więc wszystkie, które bazują na standardzie TOTP właściwie. Dodatkowo SMS-em wysyłane kody, czy wysyłany SMS-em link do uwierzytelniania. Może to też być, a więc w ramach już tej aplikacji Rublon Authenticator powiadomienie push, skanowanie QR kodu, no i przede wszystkim klucze sprzętowe, takie jak YubiKey, OTP, który umożliwia de facto uwierzytelnienie tego typu kluczem, który jest wsadzony do stacji roboczej prawie w każdej technologii i dodatkowo wspomniane klucze FIDO2, więc jakikolwiek klucz sprzętowy zgodny z tym standardem, choć też wcześniejszym FIDO, może być użyty w ramach Rublona.
To mówimy bardzo o takim szerokim katalogu tych możliwości, a na co najczęściej decydują się wasi klienci? Bo rozumiem, że jest taki jakiś ulubiony element, ulubione rozwiązanie.
Tak, zdecydowanie największą popularnością cieszą się powiadomienia push wysyłane na aplikację Rublon Authenticator. No myślę, wynika to z tego, że większość osób posiada dzisiaj smartfona z internetem, Można sobie taką aplikację zainstalować na iOSie, na Androidzie. No jest to jednak dość wygodne rozwiązanie, bo przychodzi push na telefon w momencie, gdy ktoś takie uwierzytelnienie dokonuje, więc jest to właściwie też mechanizm alertowania użytkownika o tym, że ktoś podał już poprawne hasło w procesie uwierzytelniania. W związku z tym od razu wiemy, że coś się dzieje i możemy zareagować, możemy odrzucić tego typu uwierzytelnienie albo po prostu je zaakceptować.
To bardzo wygodne rozwiązanie i tutaj też pojawia się kolejny aspekt, bo z jednej strony, tak jak Pan wspomniał, to jest wygoda, dostajemy też informację, że coś się może dziać, jest to proste w obsłudze, a równocześnie zapewniacie wysoki poziom bezpieczeństwa. I jak do tego doszliście? Jak to było możliwe w ogóle?
Więc no wszystko bazuje na feedbacku, który otrzymujemy od użytkowników, oczywiście też obserwacji rynku, trendów rynkowych. Kiedyś w takich pierwszych wersjach, podejściach Rublona nie mieliśmy powiadomień push, tylko mieliśmy skanowanie QR kodu. I z czasem dopiero doszliśmy do tego właśnie, że powiadomienia push są również bardzo ciekawym rozwiązaniem, więc na tej zasadzie powstały.
Rozumiem. Teoria to jedno, panie prezesie. Pogadajmy chwilę o praktyce. Czy może pan podać jakiś przykład, który zapadł panu w pamięci, chociażby kiedy to wasza platforma się sprawdziła i faktycznie podniosła ten poziom bezpieczeństwa waszego klienta?
Ja myślę, że w czasie pandemii czy rozpoczęcia pandemii, gdy praca zdalna się spopularyzowała, to był ten moment, gdzie wiele tych korzyści stało się bardzo namacalnych dla naszych klientów, więc z jednej strony przy pracy zdalnej, przy infrastrukturach, które jeszcze dalej polegają na takich sieciach firmowych, no to połączenie zdalne przez VPN było standardem i zresztą dzisiaj nadal jest bardzo popularne. Więc uruchomienie takiego uwierzytelniania wieloskładnikowego dla pracowników, którzy siedzą w domu i to uwierzytelnienie dokonują zdalnie poprzez na przykład właśnie notyfikację push wysyłaną na telefon, na pewno ten poziom bezpieczeństwa zwiększyło, no bo już nie wystarczyło znać hasła i nazwy użytkownika. Nie było może do końca jasne, skąd ci użytkownicy będą się uwierzytelniać, więc to na pewno było pomocne. Poza tym wiele przypadków wśród naszych klientów jest też takich, że hostują aplikacje desktopowe na przykład Windows Server i te aplikacje są zdalnie uruchamiane przez RDP czy RDS, może to być RD Gateway czy RD Web Client na przykład. I wtedy jak taka aplikacja, która jest wywoływana nawet na prywatnym komputerze użytkownika, choć de facto hostowana, utrzymywana na serwerze firmowym, no to dostęp do niej może być wtedy też zabezpieczony przy pomocy uwierzytelniania wieloskładnikowego. To jest bardzo częsty use case, który widzimy.
Rozwój to podstawa sukcesu i tutaj Pan wspomniał, że na początku mieliście QR kod i potem dochodziły kolejne możliwości, kolejne funkcjonalności, w tym doszliście do powiadomienia push. W związku z tym, jakie macie dalsze plany na przyszłość? Jakie opcje, jakie funkcjonalności będziecie stawiać?
Planów jest bardzo dużo. Produkt rozwija się dość dynamicznie w różnych aspektach. Ja myślę, nie będę wchodził w szczegóły, bo tu mógłbym przez pół godziny może co najmniej opowiadać, ale generalnie ten rozwój będzie polegał na tym, że będzie umożliwienie łatwiejszej integracji Rublona z różnego rodzaju środowiskami i zwiększenie właśnie kompatybilności z różnymi technologiami, ale przede wszystkim w kontekście bezhasłowego uwierzytelniania tutaj będziemy wprowadzać innowacje i to, co się dodatkowo jeszcze będzie pojawiać, to są integracje z systemami zewnętrznymi, które wyciągają dane z Rublona, więc już nie tylko integracje polegające na tym, że Rublon zabezpiecza przy pomocy uwierzytelniania wieloskładnikowego pewne technologie, ale również na przykład logi, które Rublon zbiera, różne informacje o zdarzeniach związanych z czynnościami administratorów. One będą wysyłane w sposób zautomatyzowany do różnych systemów SIEM czy XDR. Więc to są rozmowy, które też obecnie prowadzimy z różnymi producentami.
Coś zadzieje się w tym roku jeszcze, panie prezesie?
Wiele, myślę, się jeszcze zadzieje w tym roku. No w końcu mamy 5-6 miesięcy jeszcze przed nami. Co konkretnie się pojawi? Ja mam nadzieję, że pojawi się wersja Rublona, która będzie dostępna on-premise również. W tej chwili Rublon jest dostępny tylko w chmurze, ale jednak widzimy spore zapotrzebowanie na rynku, zwłaszcza w sektorze publicznym, na rozwiązania on-premise.
Także trzymamy pana prezesa za słowo. Panie prezesie, rynek nie jest łatwy, jeśli chodzi o zabezpieczenia i chociażby ten obszar uwierzytelniania. Jak sobie radzicie z tą konkurencją na rynku?
Konkurencja jest oczywiście bardzo mocna, zwłaszcza ze strony producentów ze Stanów Zjednoczonych. Jednak uważam, że konkurencja jest pomocna, może być pomocna, ale z pewnością w naszym przypadku, na naszym rynku jest pomocna w tym sensie, że edukuje rynek, buduje tą świadomość, ma wpływ też na różne regulacje, które się pojawiają na świecie. Właściwie my najwięcej klientów mamy w Stanach Zjednoczonych, a myślę, to wynika z tego tytułu, że tam jest najwięcej regulacji też z sektora prywatnego, ze strony ubezpieczalni, które sprzedają tak zwany cyber insurance, gdzie uwierzytelnianie wieloskładnikowe jest po prostu wprost wymagane od klientów.
Więc cały ekosystem na tej zasadzie jest rozwijany. Rublon wygrywa tym, że ma bardzo dobrą dokumentację w języku angielskim, dostępną na stronie internetowej, która osiąga dość wysokie pozycje w Google międzynarodowo. Budujemy kanał partnerski od mniej więcej 6 miesięcy w Polsce. Pozyskaliśmy już kilkunastu partnerów w Polsce, teraz to będziemy replikować. Ja myślę, że potencjał rynku jest bardzo duży, patrząc zwłaszcza na cały świat. I ponadto do dzisiaj, mimo tego, że według mnie to jest oczywiste, że się powinno stosować uwierzytelnianie wieloskładnikowe, no to do dzisiaj wiele firm jeszcze w poprawny sposób go nie stosuje, czy ma pewne wyzwania. I teraz w ramach dyrektywy NIS 2 w całej Unii Europejskiej, myślę, to tempo wdrażania tego typu rozwiązań będzie rosło, a takie rozwiązania jak Rublon, które są przystosowane też pod pewne lokalne wymagania, bo oferują na przykład odpowiednie integracje, są dostępne w języku polskim, mogą na tym skorzystać.
Panie prezesie, podsumowując końcowo, na co powinniśmy zwrócić uwagę w przyszłości, jakie zmiany mogą wystąpić w obszarze uwierzytelniania wieloskładnikowego? Na co by pan zwrócił uwagę?
Myślę, ogólnie trend bezhasłowego uwierzytelniania jest mocno nasilany teraz przez tak zwane passkeys, więc w świecie konsumenckim ich popularność będzie mocno rosła, bo jest po prostu duży nacisk ze strony producentów Apple i Google, którzy mają w garści najbardziej popularne platformy mobilne na świecie. Jest duży nacisk z ich strony, żeby te rozwiązania popularyzować. W świecie korporacyjnym passkeys też mają swoją rację bytu i też funkcjonują, ale są tutaj pewne wyzwania technologiczne. Ja myślę, że w świecie konsumenckim wdrożenie czy zastosowanie passkeys na dużą globalną skalę z pewnością mocno zwiększy poziom bezpieczeństwa w internecie, no i ułatwi de facto e-commerce globalnie.
Zatem stosujmy uwierzytelnianie wieloskładnikowe i bądźmy bezpieczni w sieci. Moim Państwa gościem był Michał Wendrowski, prezes zarządu firmy Rublon. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.